Okej, no pewnie sobie tutaj przenocował i... E, dobra, widzę coś w skrzynce. Pamiętnik autorstwa Ptyś!
Czytaj to szybko, może z- ten...
Jakiś... Zobaczmy, może go zostawił specjalnie, żeby ktoś go znalazł i uratował.
No oby. O właśnie.
Dzień dwudziesty drugi, opuszczam Wojanowice. O, niestety.
<laughs> Nie.
Jest mi trochę smutno, ale wiem, że to dobra decyzja. Jak on może tak mówić w ogóle?
Co? To jest najgorsza decyzja w jego życiu, Stalon wie o tym, nie jest świadomy.
To jest fatalna decyzja. Mój nowy przyjaciel czeka na mnie i wiem, że on mnie bardzo lubi. No nie byłbym tego taki pewny, a trochę się boję, mój pamiętniczku.
Jasne.
O, widzisz, czyli Ptyś ma przeczucia, że coś może być nie tak. I pisze dalej, bo ten szalony naukowiec bywa nerwowy.
Leś.
<gasps> Jakby miało się coś mi wydarzyć, to zostawiam kompas do jego kryjówki.
A, mamy to!
O!
Co ty gadasz? Prowadź teraz tylko.
Zobacz!
A?
Ale mam nadzieję, że nigdy nie będzie to potrzebne. O nie, myślę, że to jest bardzo potrzebne.
No nie.
Zabieramy to w takim razie. Patrz, mamy kompas, on nas uratuje i pokaże, gdzie jest Ptyś!
No ślana.